Witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Chrono Cross. Odzyskaliśmy szale. Ogólnie jest wszystko w porządku, tylko mamy jeden drobny problem. Musimy jakoś dostać się do latającej wieży. A czy macie jakiś pomysł, w jaki sposób możemy dostać się do latającej wieży inaczej niż latając? Ja osobiście nie. Więc dobrze by było znaleźć jakiś sposób na latanie. A przypominam, że znam jedną osobę, która potrafi latać, jakby na to nie patrzeć. Nie mam tu na myśli Magusa, który przebija wszystko na wylot, hehehe. Bo on tylko lewituje. Aczkolwiek taki na przykład Starky chyba przyleciał z kosmosu, o ile dobrze pamiętam, więc... Całkiem solidne obrażenia jak na to, że są to przeciwnicy, z którymi możemy walczyć już od dawien dawna, ja pierdzielę. Jak szczęście to szczęście, ale dobra. Pip, pip. Proszę obrażenia, jak już mówiłem, nie należą do jakichś wybitnie wielkich. Aczkolwiek niskie też nie są, więc nieźle, można sobie szybko poradzić z drobnymi przeciwnikami tutaj. W dodatku skarby, które znajdują się za tymi przeciwnikami, są dosyć przydatne, gdyż są to tęczowe muszelki, z których to można wyrobić najlepsze bronie w całej grze. Tęczowy ekwipunek, podobnie jak w Chrono Triggerze, jest praktycznie najlepszy z tych, które można stworzyć. Aczkolwiek problem w tym, że do stworzenia tęczowego ekwipunku potrzebne są jeszcze świecące materiały, a je można dostać tylko i wyłącznie... Ech, nie chce mi się z wami walczyć, przykro mi. A świecące materiały można dostać tylko poprzez zabicie przeciwników summonami. O, czyżbym poszedł nie w tą stronę. Jak zwykle. Bardzo łatwo jest się tutaj pomylić, wbrew pozorom. Ech. Czy my nie widzimy statku Starkiego? Owszem, widzimy, ale przy samym statku jest coś jeszcze. Jakaś wielka, glutowata maź. Z którą musimy zawalczyć. Gdyż nie da nam przejść pod żadnym pozorem. Spodobał jej się statek Starkiego i nie odda go bez walki. Zacznijmy od tego, że szala. No i tak nazwać, prawda?
Spróbuję, może mi się uda, aczkolwiek niczego nie gwarantuję. Spróbuję użyć Summona przeciwko temu przeciwnikowi, aczkolwiek mówię, nie gwarantuję, że mi się uda. Może mnie po prostu uprzedzić, jeśli chodzi o szybkość tur. Swoją drogą, czy zauważyliście, że moje ataki zadają mu całe 0 obrażeń? Tak, jest to o tyle wyjątkowy przeciwnik, że można mu zadać obrażenie jedynie poprzez używanie czerwonych elementów. Co też właśnie czynię, jak widać. A zaraz Szala użyje Summona. I to będzie faktycznie jedna z nielicznych okazji, kiedy mam okazję zademonstrować tego typu atak. Zwłaszcza, że w tej sytuacji, w której właśnie teraz jesteśmy, cóż, jest to praktycznie najlepsza możliwa opcja. Co do tego, tak, właśnie się przekonujemy, że to, co było w Forcie Dragonia, to właśnie był summon. O, 1700 obrażeń mi się podoba. Nie wiem jak wam. <laughs> Nie, poważnie. To było ciekawe. Nieczęsto się zdarza coś takiego. Starky. Wow, statek Starkiego nie jest tutaj zniszczony. Starky jest szczęśliwy. Czy to może być powód, dla którego możemy tutaj oddychać? Dokładnie. Statek Starkiego stwarza specjalne pole siłowe. Starky uważa, że w tym innym świecie statek Starkiego jest w częściach i jego części są pochowane pod ziemią, ale dalej działają. Mhm. Uda, otworzyło się. Wchodzimy. Nie, nie, nie. Ciop, ciop, ciop. Uda! Wszystko jest w porządku. System nawigacyjny działa. Łóżko Starkiego również jest fajne. Może to nas zabrać do wieży Terra? Ten statek jest tylko na tyle duży, żeby Starky mógł nim polecieć. A więc co robimy? Zostawcie to mi! Nie. Hej! Kopnijcie! Niech nie wyjdzie! Silnik może być trochę zardzewiały, ale poza tym wszystko jest doskonale. A właśnie, to! Może możemy użyć tego. <coughs> Co to? Drugie małe UFO? Starky może wykopać jeszcze trochę rzeczy. Starky wróci później. Ach.
Co to? To jest urządzenie antygrawitacyjne. Jeśli przyłączysz to do swojej łodzi, poleci spokojnie do wieży Terra. Wszystko, co musimy zrobić, to jakieś miejsce, gdzie możemy to zainstalować. Pamiętam, że był dok w Chronopolis. Dobra, w takim razie lecimy do Chronopolis. Sami, nie musimy. Ha! Zobaczmy. Starky potrzebuje tego i tego. O tak! Hurra! <clears throat> Zaraz będziemy mogli latać, ha! Wlecimy wreszcie z tego przeklętego archipelagu, ha, ha, ha. Oj. A czy nie wystarczy, że zamontujesz to na łodzi? O czym ty mówisz? Musimy przyłączyć jeszcze stabilizator, aby nie sprawić, żeby wyszło spoza kontroli. Kontroli! <clears throat> Ja nie rozumiem, ale po prostu się pośpiesz, dobrze? Czas się zabrać do roboty. Dobra. Starky jest zadowolony. I już mówiłem ci, że wszystko, co musiałeś zrobić, to władować to na łódź. Nieprawda! Jak małe dziecko. No jak małe dziecko. <clears throat> A więc to jest to. Nie spodziewałeś się, że nasze spotkanie się tak skończy, co, Shinji? Ech. Wybaczcie, ale myśli filozoficzne w takich grach po prostu <laughs> nie pasują mi jakoś. Gotowi? Jasne. Bo czemu w sumie nie? Nikt nie powiedział, że tam nie możemy zmienić postaci. To co, lecimy? Dosłownie. Znaczy jeszcze płyniemy, ale zaraz to się zmieni. Sam chcę mieć taką łódź. <laughs> Nie wiem czemu, ale odnoszę wrażenie, że gra ostatnimi czasy zrobiła się nieco bardziej pikselowata niż była. Ale to może tylko takie moje własne odczucia. Zaś my wreszcie dostajemy się do wieży Terra. Okej, czeka nas ostatnie wyzwanie. Sześciu smoczych bogów połączonych w jedną istotę. Tylko to jeszcze jest ta drobna kwestia, że najpierw musimy się stąd wydostać. Znaczy się tu dostać, o. Na pewno wylądujemy, nie rozbijemy się. Jesteś pewien, Starky? Jak się rozbijemy? A, nie rozbijemy się. Gratuluję ci umiejętności, Starky.
To skakujemy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.